Dzień dobry. Skoro już was postraszyłem tytułem, to może przejdźmy do tego wszystkiego, co się aktualnie dzieje. Tak, green screen mi źle działa. Proszę Państwa, jako że moja piękniejsza połówka wyjeżdża na dwa dni, to będzie bardzo dużo streamowania StarCrafta w najbliższym czasie, dużo mojego grania i tak dalej. Szczególnie w poniedziałek, zobaczymy jak we wtorek. Więc jednak chciałbym zrobić coś takiego ciekawego. Przede wszystkim rozpocząć S C dwa od godziny dwudziestej zero zero, jak już się przestraszyliście, ale od siedemnastej do dwudziestej będziemy mieli do wyboru dwie gry, w które będę grał. LOL lub Dota. LOL lub Dota, tak. Zrobimy grę, mam takie wspomnienia, że mniej więcej zagrałem po dwie gry, w połowie powychodziłem, zostałem zwyzwany i zbluzgany i był report, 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 chyba że on wyszedł z gry, jeśli się nie mylę, tak to wygląda. Nie wiem o nich prawie nic, chyba trochę bardziej się do LoLa przechylam, bo jest bardziej kolorowy i ogólnie rzecz ujmując, ta gra jest chyba ciut spokojniejsza od StarCrafta, z tego względu te wszystkie kolorki tam takie są piękne, no jak się tutaj denerwować, jak się stresować w tym wszystkim. No ale w każdym razie wy, drodzy widzowie, wybieracie od y, grę od, od siedemnastej do dwudziestej, którą będziecie chcieli i w którą ja będę sobie grał. Myślę, że może raz w tygodniu zrobimy taki właśnie odwyk, że będzie do wyboru. Więc yy, mistrz drugiego planu przeskoczył. Na dole jest komentarz, lajkujecie wpisy moje Dota czy LOL. I tylko to robicie tak naprawdę. I widzimy się o siedemnastej na najbliższym streamie. Cześć! Spokojnie, nie zostawiam S C dwa, nie przejdę też na angielski, nie przejdę w stu procentach na Dotę ani na LOLa. Peace. I będę zawsze po polsku komentował. Chyba że mi zapłacą. To wtedy będę komentował po chińsku, bo jest większy rynek.